Psalm sto ósmy. Pieśń, Psalm Dawida. Pełne otuchy jest serce moje, o Boże, będę śpiewał i wysławiał psalmami. Ocudź się, duszo moja, zbudź się, harfo i lutnio. Chcę obudzić jutrzenkę. Będę Cię uwielbiał, Panie, między ludami, będę śpiewał Tobie wśród narodów. Albowiem aż ponad niebiosa wielka jest dobroć Twoja, aż pod obłoki prawda Twoja. Wznieś się ponad niebiosa, o Boże, a nad całą ziemią niech będzie wspaniałość Twoja. Aby byli uwolnieni umiłowani Twoi, wybaw przez prawicę swoją i wysłuchaj nas. Bóg mówił w świętości swojej, przeto się będę weselił. Rozdzielę Sychem i wymierzę dolinę Suchot. Galaad jest moim, mój i Manasses, a Efraim jest obroną głowy mojej. Juda berłem moim. Moab jest miednicą moją do umywania, na Edom wrzucę obuwie moje. Nad ziemią filistyńską będę triumfował. Któż mię zaprowadzi do miasta warownego? Kto mię przyprowadzi aż do Edomu? Nie Ty, Boże, któryś nas odrzucił i nie wyruszyłeś z wojskami naszymi, o Boże. Dajże nam ratunek od gnębiciela, bo próżna jest pomoc ludzka. Z Bogiem dokonamy potężnych czynów, bo On podepcze gnębicieli naszych.